Koks, zaczynamy vloga, kurde! Nowe amory, przyjechane.
Będzie bar spin sadzony.
Będzie bar spin, ta. A, nie było jeszcze, dawaj jeszcze raz. Było! Nie, dalej, kurde, nie będę.
Kurde, poza kamerą wyszło.
Powiem. Zawsze tak wychodzi. Dobra, było, ajajaj, ale stanął, stało przez pół sekundy, dobrze jest.
Oj, już było blisko.
Rodos?
Siema, ziomale, byczki.
No, tutaj Antoniego, też amorek nowy, złote lagi, nie widać tego dobrze. O, teraz będzie lepiej widać. Antoni, wypowiedz się o amortyzatorze swoim.
No, jest fajny, bo jest powietrzny, pokaż. Żeby nie było, piszę.
Jest powietrzny.
No, 140 skoku, 2014 rocznik, piszę tu nawet gdzieś z tyłu. Ale to nie uchwyci tego kamera.
No. SR Suntour.
To jest Epicon.
Tutaj stery fajne.
Cane Creek.
Cane Creeki, jest widać.
130 zł za jedną miskę.
Ja kupiłem jakieś chińskie za 100 zł, Zito, dwie maszynówki, dwie miski plus kapsel i gwiazdkę, wszystko dostałem w sumie, całe pełne stery.
Maszynówki, żeby nie było. Fajne złoto-srebrne lagi, pasują elegancko kolorystycznie.
Do ile? 120 skoków chyba mają? Tutaj RockShoxik elegancki.
Jaki model? 30.
Mam 30, no. No i okazało się, że Amor się zwiększył jakby długość rowera i można robić bary.
Manuala.
I manuala lepiej się robi, bo jest wyższy. No, więc jest kituwa, nie? Zacisk Magura.
I tarcza też.
Hebel Magura.
<laughs> Czekaj. Elegancko.
Pod światło to akurat nie widać za bardzo. I tarcza Magury.
Piękna tarcza.
No, a z tyłu Magura też, ale chyba inny model, czy ten sam, albo bez tego kółka.
Ten hebel jest ten sam, tylko jest inna tarcza. Ale już mam nową, tylko czekam na adapter.
Tarcza jakaś Awida, gówno jakieś. Nie no, Awidy też koks, ale Magura to co innego, to już jest wyższa półka.
Niemiecka technologia.
No, a ja dalej mam Awidy, jakiś zacisk ciulowy.
Jakie Awidy? Ty masz Tektro.
Tarcze.
To jest Shimano.
No to Shimano, no to nie ten rower, pomyliłem sobie rowery. No to tu mam Shimanochy, zacisk Tektro?
Same Shimano.
Nie. Tu mam Tektro, chipy. No i to było na backchecku właśnie.
To było na bike checku.
Koks, nie?
Jak się lekko kręci, pan.
Siodełko teraz jest wyżej, a do kolan, więc jest koks.
Żeby można było łapać.
Tylko jest za wąskie, no ale ciul, da się łapać.
Wyszło! Wyszło!
Wyszło.
Jest nagrane! 180 wyszło, prawie.
Teraz futa.
Prawie. Kończymy vloga. A, jeszcze tak. Nie było filmów, ponieważ mnie nie było w kraju. Tak?
Pochwal się, gdzie byłeś. Tam, gdzie produkują heble Magury.
Byłem u Szwabów. Byłem produkować tą tarczę dla niego.
No.
Ja mu to wszystko robiłem. No i tyle, nie? Było nas, jesteśmy. Z trasy raczej nic nie będzie, bo
Bagno.
Jest mokro.
bagno. Bagno. Tak jak u wszystkich chyba na trasach.
Jezioro, bo zapowiadało się na powrót, rzeki były przepełnione.
A tak to...
Teraz tam nie będziemy jeździć przez najbliższe tygodnie.
Uwaga, zawsze używaj kasku.
No.
No. A my jeździmy bez kasków, bo jesteśmy...
Koksami, dobra. No i też, a powietrzny, to trzeba podkreślić, jest powietrze. Hops.
Złapie ostrość, złapie.
No, tyle.
No, oficjalne pozbycie się tej szmaty w końcu, bo jednak da radę się ją rozwiązać.
Poszła.
No, teraz...
Możesz Frodo z tego ją dać na ozdobę.
No, trytka teraz, trytka za...
Ej, ale nie mam czym trytki obciąć. Tryteczka.
Koks? Teraz ją tylko
Elegancja.
Kurwa.
obróć ją na zewnątrz. No i koks, ta.
Mata.
Frodos masz.